Siemano wszystkim. Dzisiaj ponownie żwirownia. A mianowicie wyskoczyła taka ciekawostka. Już tłumaczę. Tutaj widzimy przekrój pola wybranego przez spychy. Spokojnie jest jakieś trzydzieści centymetrów. I to gdzieś na, no nie wiem, na trzech hektarach spokojnie. Wybrana ziemia. A tu dawniej były fajne pola uprawne. Ziemia niestety tutaj nie jest jakaś łaskawa. Trochę zbita jest, nie? Ale coś tam może z tego będzie. Tam mamy dalsze jeszcze tereny nasypu. A tu mamy hołdy ziemi. Z tego co się dowiedziałem, no to cała ta, cała ta firma z żwirowni wykupuje tutaj pola od ludzi i poszerza swoją działalność. Także jak jest tyle wybrane, no to mogę powiedzieć śmiało, że na głębokości nie stracę i można coś fajnego uszczelić tutaj. Dobra, biorę wykrywacz i atakuję do pierwszego. No i mamy jeden z pierwszych fantów, takich lepszych, no to taka klamerka wyskoczyła, wojskowa, i to kompletna. Dobra, kopiemy dalej. Rzek. O kurde, tragedia. Tutaj jedynie można liczyć na jakieś sreberko, żeby coś wyszło w fajnym stanie, bo tu gleba jest naprawdę tragedia. Dobra. Tutaj mamy coś z brązu i będzie to chyba guzik. Chyba tak. No ciekawa sprawa, fajnie. Bez kopania.
Ale naprawdę tutaj monety to jest kurczę tragedia. Same destrukty tu chyba będą wychodzić z miedziaków. Kurczę no. No szkoda. Tu mamy jakiś guziczek z tą jedynką. Jakiś guziczek wyskoczył. No, co to będzie? Że tu jest woda. Sam jestem ciekaw, co to za guzik. A, już widać. Jest to pruski. Widać ładnie orzełka. Kompletny, kompletny. No, fajny fant. Patyny już nie ma, no ale coś tam widać. Dobra, lecimy dalej. Tu mi taki naparstek wyskoczył. Niestety niekompletny, ale widać, że z brązu. Bo jeszcze w ładnej patynie jest. Tylko uwalony błotem ładnie. Dobra.
Mamy tutaj coś ciekawego. Kurde, takie zlepione. Nie wiem, wygląda mi to na jakąś, na jakieś odznaczenie albo medal. Teraz zobaczymy pod wodą. Coś się pokazuje. To jest coś. Wzorowy strzelec. No ciekawe. Bardzo fajna znajdka. Tu chyba są chyba dwie strzelby albo karabiny. Nie, dwie strzelby chyba na, na krzyż. Takie odznaczenie. No spoko fancik. No cieszy. Dobra. Kolejna moneta. I kolejny destrukt. Tutaj coś z brązu wyszło. Ale to może być jakieś okucie od broni. Choć tu ma tak jakby dwie dziurki miał. Tu ma jedną, tu ma drugą. No mogło tak być, ale to są przypuszczenia.
Tutaj mamy kolejny guziczek, wyskoczył. I to też trzeba się chyba ratować kałużą. Kurczę, takie tutaj stany wychodzą, że jest normalnie rzeźnia. No jest coś. Pokazał się orzełek. I to będzie austro-węgierski. Widać orła dwugłowego. Teraz widać. No fanty jak najbardziej wychodzą, ale ziemia niełaskawa dzisiaj. Mamy kolejną monetę. A już widzę, to będzie jeden krajcar. Maria Teresa. Zaś stan agonalny. No niestety. Przynajmniej tu na awersie coś widać, no ale dlatego, że jest bardzo gruba ta moneta. Znaczy była. Jeszcze jest. Dobra. No i mamy kolejny fant. To będzie chyba zapalniczka. Może się uda ją otworzyć. Bo niekiedy lubią być w zapalniczkach jakieś, jakieś liściki albo jakieś małe notatki. Może bym sobie dał tak kamerę. Potrzebuję dwóch rąk. Czy ją będzie widać? A idzie.
A niestety. Niestety pusta. Dobra, działamy dalej. Jeden grosz polski i to będzie chyba ten z miedzi krajowej. Tu mi wpadł taki guziczek i to będzie chyba jakiś e, rybacki albo coś powiązane z, z marynarką wojenną, bo widzimy kotwicę. Tutaj mamy pół grosza Staszka, no ale też stan naprawdę kiepski. No i mamy podsumowanie wszystkich znalezisk. Mogę powiedzieć, że warto było, choć, choć niektóre naprawdę są w stanie agonalnym, ale na przykład te, guzi-, te guziczki, no to jakby były w ładnej patynie, no to naprawdę szacun. Bardzo ładne wyszły. Z monet nie ma się co pochwalić, no bo można powiedzieć same destrukty. No i ta odznaka, wzorowy strzelec też spoko. A jeszcze trafiłem taki kamień o kształcie kwadratu. A reszta to tak jak widzicie. Także pomysł dobry na poszukiwania, ale tutaj niestety niełaskawa była gleba. Okej, no to ja kończę. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, no i tradycyjnie do następnych i trzymajcie się.